Dzisiaj przygotowałem dla Was test samochodu, na który czekałem dwa lata. Przed Wami elektryczny Volvo X C czterdzieści. Volvo X C czterdzieści to jest samochód, który świat pokochał, chyba nawet ku zaskoczeniu samego Volvo. Volvo dotychczas miało samochody albo takie no, kombiaki, albo duże suwy. Pierwszym takim bardzo popularnym suwem, który do dzisiaj jest oczywiście sprzedawany, to jest Volvo X C dziewięćdziesiąt. Ale w końcu projektanci stwierdzili, że warto byłoby zrobić również takiego małego suwika, takiego crossovera, czyli X C czterdzieści. Ten samochód został wprowadzony do sprzedaży w dwa tysiące siedemnastym roku i okazał się strzałem w dziesiątkę, bo już w dwa tysiące osiemnastym został uznany za samochód roku. Dokładnie tym modelem Volvo się wstrzeliło w rynek i w wymagania klientów. Samochód, który dostępny jest praktycznie we wszystkich wersjach silnikowych, czyli mamy tutaj wersję benzynową, mamy diesla, mamy mild hybrid, czyli miękką hybrydę, mamy plug-in hybrid, czyli hybrydę taką podłączaną i ładowaną z gniazdka i wreszcie mamy pełnego elektryka. Ja już wersję benzynową testowałem, opowiadałem Wam dokładnie na temat tej wersji benzynowej. Miałem również wersję plug-in hybrid, tą ładowaną z gniazdka, a dzisiaj w końcu dostałem wersję w pełni elektryczną. To jest samochód, który już nie ma silnika spalinowego w ogóle, to już jest tylko i wyłącznie silnik elektryczny, tylko i wyłącznie akumulatory i o tym samochodzie Wam dzisiaj dokładnie opowiem. Zacznę może od nazewnictwa, bo tutaj trochę Volvo narobiło bałaganu. Ten samochód dostępny jest pod wieloma różnymi nazwami i tak naprawdę można się bardzo łatwo pogubić, ponieważ tutaj liczba przyrostków, jakie są schowane za tym X C czterdzieści, jest naprawdę wieloraka. Ten model nazywa się Volvo X C czterdzieści Recharge. Jeżeli sprawdzicie go na stronie internetowej Volvo, to on pod taką nazwą występuje, po prostu X C czterdzieści Recharge, ale jeżeli przypomnicie sobie mój test Volvo X C czterdzieści Plug-in Hybrid, on też się nazywał <laughs> Volvo X C czterdzieści Recharge, dlatego tutaj w przy-, przypadku tego modelu Volvo dodaje jeszcze kolejne określenia. On na początku, jak się pojawił w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, po raz pierwszy właśnie w wersji elektrycznej, nazywał się Volvo X C czterdzieści Recharge P osiem. To jest taka wersja dwusilnikowa, bardzo mocna. O, tutaj mamy tylko i wyłącznie oznaczenie Recharge. Natomiast ten model, który ja mam, y, dzisiaj w testach, to jest wersja jednosilnikowa i to jest, y, też auto, które się pojawiło w dwa tysiące dwudziestym drugim i już zdążyło przejść pewne modyfikacje, ponieważ akurat ta wersja, którą mam, ma napęd na przód, natomiast ten samochód już jest wycofywany ze sprzedaży i teraz będzie zastępowany przez wersję R W D, czyli z napędem na tył. Będzie silnik napędzał tylną oś, a nie przednią. Jeżeli szukacie rzeczywiście tego modelu, to możecie go wynaleźć po określeniu Volvo X C czterdzieści Recharge Pure Electric P sześć albo Volvo X C czterdzieści Recharge Single Motor, albo Volvo X C czterdzieści Pure Electric. No jest jeszcze ten Twin Motor, to jest ta właśnie wersja, która się nazywała do tej pory P osiem, ale chyba z tego określenia P osiem się Volvo teraz wycofuje, on się będzie, będzie po prostu nazywał Volvo X C czterdzieści Pure Electric Twin Motor, a ten po prostu będzie się nazywał Single Motor albo Single Motor R W D, bo z takimi określeniami się jeszcze spotkałem, więc tutaj <laughs> rzeczywiście trochę jest Bałagan, natomiast warto oczywiście sprawdzić dokładnie, jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani jakimś konkretnym modelem, jaka to jest wersja, czy to jest właśnie ta single motor, czy to jest dual motor, czy twin motor, no i oczywiście czy to jest wersja z napędem na tył, czy na przód. Te z napędem na przód już nie będą sprzedawane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, będą tylko i wyłącznie wersje na tył, natomiast ja mam jeden z ostatnich egzemplarzy, który jeszcze ma napęd na koła przednie. Kilka słów jeszcze na temat parametrów technicznych tego samochodu. Mój egzemplarz ma napęd na koła przednie. Tutaj mamy pojedynczy silnik elektryczny o mocy dwieście trzydzieści jeden koni. Samochód przyspiesza do setki w siedem i cztery sekundy i to jest taka wersja bardziej ekonomiczna tego pierwszego X C czterdzieści Recharge P osiem, który się pojawił jako pierwszy w wersji w pełni elektrycznej, który miał dwa silniki o łącznej mocy czterystu ośmiu koni i przyspieszeniu od zera do setki cztery i dziewięć sekundy. Ja niestety nie miałem okazji testować tamtego egzemplarza, będę starał się go wypożyczyć też do testów, żeby porównać, jak jeździ tamta sztuka. No tamten podobno to jest wariat. No, wyobrażam sobie czterysta koni w takim małym samochodziku i niecałe pięć sekund do setki, to rzeczywiście on no, zrywa beret. Natomiast to jest taka wersja bardziej cywilna, bardziej dla ludzi. Jest oczywiście sporo tańsza, to jest kilkadziesiąt tysięcy taniej ta wersja jednosilnikowa kosztuje i do takich, dla takich zwykłych użytkowników, którzy nie chcą się wcale ścigać, to taka wersja myślę, że będzie w zupełności wystarczająca. Ten samochód ma również akumulator o pojemności sześćdziesięciu dziewięciu kilowatogodzin. Wersja Twin Motor ma akumulator troszkę większy, bo tam jest siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin i deklarowany zasięg przez producenta to jest około czterystu kilometrów. Samochód oczywiście można ładować w bardzo standardowy sposób. Z tyłu mamy klapkę. Już tą klapkę otwieram. O, z tej strony. Tu mamy zwykłe gniazdo prądu przemiennego A C. Ono przyjmuje prąd o mocy jedenastu kilowatów. Ja ładowałem ten samochód właśnie z taką mocą z ładowarki Greencell Hubu, którą niedawno dostałem do testów i ona tutaj ładowała praktycznie cały czas tą niemal pełną mocą, tam niecałe jedenaście kilowatów. Ten samochód można z taką mocą naładować do pełna w około siedmiu godzin. Natomiast na dole, jak wyciągniemy sobie tą klapkę, no to już nam się odkrywa teraz pełne złącze C C S, czyli jakby ten komplet to już jest C C S. I na takim złączu możemy ładować ten samochód z mocą maksymalnie teoretycznie sto pięćdziesiąt kilowatów. Ja jeździłem też z tym samochodem na ładowarkę do Wólki Kosowskiej stu pięćdziesięciokilowatową, żeby zobaczyć, ile on mi wciągnie. Ładował się z mocą około stu trzydziestu sześciu kilowatów maksymalnie, co i tak już jest bardzo dobrym wynikiem. I od pięciu do osiemdziesięciu procent ładuje się trzydzieści kilka minut, no trzydzieści pięć minut, od pięciu do osiemdziesięciu procent, więc naprawdę błyskawicznie. Natomiast oczywiście jak chcemy go dobić już do stu procent, no to te ostatnie dwadzieścia procent to jest kolejne pół godziny, więc jakąś godzinę musimy czekać na to, żeby go naładować od pięciu do stu procent. Więc oczywiście odradzam, jeżeli jesteśmy gdzieś w trasie, to nie ma sensu w ten sposób ładowania tego samochodu, tylko ładujmy się do osiemdziesięciu procent i szukajmy kolejnej ładowarki. Na tych osiemdziesięciu procentach, jak nie jedziemy jak, jak szaleni, to powinniśmy przejechać jakieś trzysta kilometrów w zasadzie spokojnie w trasie. No właśnie, jeśli chodzi o zasięg, powiedziałem, że te trzysta kilometrów możemy przejechać w trasie. Volvo tutaj deklaruje zasięg W L T P na poziomie około czterystu jednostek W L T P. Tutaj te wartości są bardzo różne, ponieważ jak szukacie w internecie na temat tego samochodu, to Znajdziecie również taką informację, że ta wersja tylnonapędowa R W D, najnowsza, czyli ta modelowa, ta na, na rok modelowy dwa tysiące dwudziesty trzeci, ona będzie miała zasięg W L T P czterysta sześćdziesiąt sześć kilometrów. Ta ma zasięg około czterystu, w niektórych źródłach znalazłem informację, że to jest czterysta dwadzieścia pięć kilometrów. Natomiast realnie w moich testach ten samochód teraz przejeżdżał około trzystu do trzystu dwudziestu kilometrów po mieście, bo ja jeździłem tylko i wyłącznie po mieście. Tutaj filmuję w tej chwili koło nowo budowanej trasy S siedem, więc korzystam z tego, że to jest jakaś droga serwisowa, po której nikt nie jeździ. I jeździłem tylko i wyłącznie po mieście. Średnie zużycie miałem na poziomie dwudziestu do dwudziestu dwóch kilowatogodzin. Deklarowane zużycie przez Volvo to jest niecałe siedemnaście. No, niecałe siedemnaście da się zejść do takiego poziomu. Natomiast wtedy, kiedy po prostu jeździmy bardzo spokojnie, kiedy mamy nagrzaną kabinę, ponieważ ja ten samochód testowałem, jak temperatury były w okolicach zera, to był w połowie marca, pierwszą połowę marca mieliśmy chłodną, więc te temperatury mia-, miałem w okolicach zera, więc jak wsiadałem do tego samochodu na takich krótkich dystansach, najpierw musiałem nagrzać kabinę, więc przez te pierwsze kilka kilometrów, no to zużycie było na poziomie nawet dwudziestu pięciu kilowatogodzin. Natomiast jak już trochę sobie pojeździłem, jak już się zrobiło ciepło w kabinie, no to mi to zużycie spadało do dwudziestu kilowatogodzin. Jak jechałem naprawdę bardzo spokojnie, to byłem w stanie zejść do jakichś osiemnastu do dziewiętnastu kilowatogodzin. Podobno da się zejść nawet do piętnastu. Mnie się takiego wyniku nie udało uzyskać, ale pewnie musiałbym poczekać na temperaturę na poziomie piętnastu do dwudziestu stopni, to wtedy te piętnaście czy czternaście kilowatogodzin myślę, że byłyby realne do osiągnięcia, co by oznaczało, że rzeczywiście ten zasięg deklarowa-, deklarowany na poziomie czterystu kilometrów powinno się dać tym samochodem przejechać, jeżeli go jakoś szczególnie nie katujemy. X C czterdzieści w wersji elektrycznej ma taki zabudowany pełny grill, ponieważ te wersje spalinowe tutaj mają grill z kratką. Tutaj jak widzimy tej, tej żadnej kratki nie ma, ponieważ tutaj nie ma potrzeby, żeby to była kratka, tu nie trzeba wcale tego silnika chłodzić w żaden sposób. Otworzę od razu maskę silnika. No, w sumie tam jest silnik, więc nie kłamię. Pokażę Wam, co tam jest w środku. E, gdzie to jest ta dźwigienka? Tu jest. Po prawej stronie, dobra. Och, ale to napleskałem w środku. No i tutaj oczywiście jest plastikowo. Tutaj jedynie mamy korek wlewu płynu do spryskiwacza i mamy frunk, czyli przedni bagażnik. On jest dość taki malutki, natomiast można tu sobie jakieś kable, ładowarkę tego na przykład Green Cell Hubu, o którym wspomniałem, się tutaj spokojnie zmieści, więc możemy taką ładowarkę tu wozić sobie z przodu albo jakieś tam nie za duże bagaże. Tych plastików, no, przyznam się, że nie próbowałem tego tutaj zdejmować, zaglądać, co tam jest pod, pod spodem, natomiast tam pod spodem pewnie będą jakieś kable, no i gdzieś jakby tam dobrze poszukać, to pewnie byśmy ten silnik też znaleźli. Natomiast tak wygląda ten samochód z przodu. Dobra, zamykamy i zajrzymy od razu sobie do bagażnika z tyłu. A, nawet mogę to zrobić nogą. Uwaga, byk. O, i działa. Tak wygląda bagażnik z tyłu. On jest troszeczkę mniejszy niż w wersji spalinowej, ale jest dość taki układny. Tutaj widać, że on jest dość foremny, nie ma tu jakichś szczególnych zakamarków. Tutaj jeszcze pod spodem mamy taki schowek. O, tutaj jeszcze jeden.
To też mogę podnieść? O, tak. Tutaj nawet mamy kabel. Ten kabel nawet jest chyba sprzedawany w zestawie. Apteczka. O, tak to, tak to wygląda, więc tutaj możemy sobie jakieś tam rzeczy schować. No ale dobrze. Zamykam. Zajrzyjmy do środka tego samochodu, ponieważ tam jest bardzo ciekawie, a jednocześnie trochę się zawiodłem na tym, co znalazłem, ale już Wam dokładnie o tym opowiadam. Wsiadam do środka. Mamy cyfrowe zegary oczywiście z przodu, mamy również ekran tutaj po prawej stronie. Tutaj mamy ekran dwanaście cali, ten centralny ma przekątną dziewięć cali. I to, co jest tutaj ciekawe, to że to jest pierwszy samochód w moich testach, który ma system Android Automotive. To nie jest autorski system Volvo, taki jak był w poprzednich wersjach X C czterdzieści, te, te, które testowałem wcześniej, tylko tutaj mamy Android Automotive, co oznacza, że tak naprawdę tutaj mamy taką jakby prostą wersję Androida smartfonowego, ale no właśnie, dlaczego powiedziałem, że się tutaj zawiodłem na tym? Ponieważ ten Android Automotive jest tutaj bardzo, o właśnie, <laughs> bardzo ubogi, nic nie rozumiem, jak widać.
Niestety nie rozumiem.
Tutaj kilka tych aplikacji ja doinstalowałem. Doinstalowałem PlugShare'a, doinstalowałem tutaj jeszcze SoundClouda, jakieś tutaj brony audio to moja córka doinstalowała, doinstalowałem tutaj MyCanal, natomiast pozostałe aplikacje to były te, które były zainstalowane. Tutaj jak widzicie jest pięć na krzyż i rzeczywiście jest bardzo ubogo tutaj, jeśli chodzi o te aplikacje. Mamy również sklep, ponieważ mamy tutaj zainstalowaną kartę SIM z dostępem do internetu na terenie całej Europy, ale także wielu państw poza Europą, czyli na przykład z tego co pamiętam Indie, Indonezja, chyba Stany też działa akurat tutaj transmisja danych na cztery lata. I tutaj nie musimy się w ogóle łączyć z naszym smartfonem, żeby mieć dostęp do, do tych aplikacji, do tego sklepu Play. Ale jeżeli zobaczymy sobie na ten sklep Play, zobaczymy sobie przeglądaj aplikacje, to tych aplikacji jest, nie wiem, z dwadzieścia i to jest wszystko. Tak, no może trochę więcej niż dwadzieścia, nie liczyłem ich szczerze mówiąc, ale to jest koniec. To są wszystkie aplikacje, jakie są w tym systemie. Więc y, powiedzieć, że to jest uboższa wersja Androida, to <laughs> chyba mało powiedzieć. To jest bardzo uboga wersja Androida. Tutaj tych aplikacji tak naprawdę to jest no tylko, tylko wybrane i wszystkie są tak naprawdę bardzo do siebie podobne, bo albo to są jakieś aplikacje do, do odtwarzania muzyczek, albo jakieś tam radia, Spotify, YouTube Music, albo nawigacja, albo tu jakiś Sygic, tutaj SoundCloud do muzyczek, to Arena to nie wiem, znowu jakieś radio, więc albo radio, albo nawigacja, no jak jeszcze jakaś tam pogoda się tutaj zawieruszyła yy, niechcący, ale żadnych innych aplikacji nie ma. Moja na przykład córka tutaj próbowała szukać jakichś gier, więc próbowaliśmy wpisywać sobie na przykład, o widać, Sudoku, nie ma, Angry Birds oczywiście nie ma, córka wpisała gry, nie ma. To, co mnie najbardziej boli, że nie ma Waze'a. Ten Waze podobno ma się jeszcze pojawić w pierwszym kwartale. Ja, ja nagrywam tę recenzję w połowie marca. Podobno jeszcze do końca marca ma się ten Waze pojawić, natomiast mi najbardziej brakowało, że tego Waze'a tutaj nie mogę skonfigurować, mimo że ja tutaj się zalogowałem na moje konto, tutaj widzicie moją ikonkę, czyli jestem zalogowany na siebie. Sparowałem również mojego smartfona.
Tutaj mamy, mamy na niego kieszonkę, taką z ładowaniem indukcyjnym. Natomiast mimo wszystko nie jesteśmy w stanie tutaj wyrzucić tego interfejsu takiego Android Auto, bo to nie jest Android Auto, tylko Android Automotive. Czyli nie mamy <laughs> Waze'a, którego ja bardzo lubię. Niestety nawigacja, która tutaj jest, to, to jest jedyna, to jest mapy Google, więc chciałem zainstalować tutaj Waze'a. Nie ma takiej opcji, czekam na tego Waze'a, podobno będzie, jeszcze go niestety nie ma. I druga rzecz, którą się zawiodłem, no to jest ten ekran za kierownicą. On jest bardzo duży, bardzo ładny. Bardzo dużo można byłoby tu fajnych rzeczy wyświetlić, a tymczasem jest tu niezwykle skromnie. Ja teraz wrzucę bieg, ponieważ, co ciekawe, ten samochód nie ma tutaj żadnego przycisku, ten przycisk jest zaślepiony, nie ma start-stop. Tutaj też nie ma żadnych przycisków. Tutaj jedynie co robimy, to żeby jechać, po prostu przerzucamy sobie dźwigienkę i tak jak opowiadałem Wam w przypadku tych poprzednich X C czterdzieści, tam musieliśmy dwa razy tą dźwigienką przerzucać, żeby, żeby zmieniać między reverse a drive, a tutaj wystarczy, że raz przesuniemy, czyli naciskam teraz hamulec nogą, teraz przesuwam i już mam wrzucony teraz drive. Teraz mi się ten ekran tutaj odpalił. Pokazuję, że nie mam zapiętego pasa, ale nie będę tego pasa tutaj zapinał akurat na tej drodze serwisowej. Ja już tutaj mogę jechać. Czyli o, i już jadę sobie do przodu. Czyli nie ma tutaj konieczności wciskania żadnego stop, tylko po prostu wsiadamy do tego samochodu i jedziemy. Zatrzymujemy się, damy reverse i teraz mamy reverse, czyli pojedynczo przesunąłem tą dźwigienkę i teraz jadę sobie do tyłu. Jeśli chcę wyjść z tego samochodu, to tak, zatrzymuję się, mogę nacisnąć park, oczywiście, ale nawet bez naciskania park wezmę na przykład drive, czyli nawet podjeżdżam pod jakiś sklep, tak, mam drive, zatrzymuję się i teraz wysiadam, łapię za klamkę, tak, i on już zaciągnął nam ręczny, tam już wszystko zgasło, mogę samochód zamknąć, tak, dotykam tylko klameczki i on się teraz zamyka i odchodzę, czyli nie muszę go też wyłączać, to jest akurat bardzo fajna opcja. Dobra, wracamy z powrotem do tego samochodu, czyli tutaj oczywiście wystarczy, że dotknę klamki, on mi się otwiera, wsiadam, dźwigienkę przesuwam na drive i już jadę. Tak się go odpala. I teraz wracając do tego ekranu, popatrzcie. To jest jedyny widok, jaki mamy na tym ekranie. No, jeden z dwóch tak naprawdę, bo y, mamy y, oprócz tego jeszcze tutaj ten, tym przyciskiem na kierownicy możemy zmieniać te widoki. Jak ja wcisnę ten przycisk na dole, to mogę zmieniać pomiędzy takim widokiem, a takim widokiem, taki lub taki i to wszystko. Ten to jest po prostu mapa, ten się nazywa Calm. On tutaj nic w tej chwili nie prezentuje, natomiast jak się ustawi nawigację, tutaj mamy bardzo takie proste nawigacje, czyli tylko na przykład na skrzyżowanie, że mamy skręcić w prawo albo na rondzie, trzeci zjazd. Tylko i wyłącznie takie informacje pokazujemy, że to nie jest takie zupełnie, że on jest w tej chwili czarny, ja w tej chwili nie mam nawigacji zaprogramowanej, dlatego tutaj nic na tym ekranie nie widzimy. Ale żadnych innych tutaj opcji nie ma. Nie możemy tutaj żadnego menu wyświetlić, żadnych parametrów, żadnych informacji na temat stylu jazdy. Te informacje tylko i wyłącznie mamy na lewej części i prawej części. Po lewej mamy zwykły prędkościomierz. On jest wyskalowany do dwustu na godzinę, ale ten samochód ma blokadę na sto sześćdziesiąt kilometrów. Ja nawet tyle nim nie jechałem, chyba maksymalnie jechałem sto dwadzieścia, więc nie szalałem. Natomiast dzisiaj też oczywiście tak naprawdę nie potrzeba wcale jakoś tam szybciej jeździć niż te sto dwadzieścia sto czterdzieści na godzinę, więc wcale się nie czepiam tego limitu sto sześćdziesiąt kilometrów.
<laughs> Mógłby być tak naprawdę wyskalowany do stu sześćdziesięciu kilometrów ten licznik, a nie do dwustu. Po prawej stronie mamy informacje na temat mocy, no zamiast oczywiście obrotów mamy moc i y, odzysk. Ten odzysk tutaj też jest akurat, to jest akurat fajny, ponieważ mamy tutaj One Pedal, Pedal Drive. Włącza się go tutaj, jak się wchodzi w opcje i wchodzimy sobie, to są opcje takie właśnie Android Automotive. Wchodzimy sobie tutaj w opcje i tu mamy tryb jazdy off-road, Pilot Assist, wspomaganie prędkości, kierowania i na dole mamy One Pedal Drive, który mam włączony. Jak ten samochód odebrałem, ten One Pedal Drive był wyłączony, czyli on taki miał cruise, jak się puściło pedał gazu, to on po prostu tak płynął. Natomiast teraz mam to sterowanie jednym pedałem i to jest coś, co ja uwielbiam w samochodach elektrycznych, czyli ja teraz dodaję gaz i jak puszczam gaz, to zobaczcie, jak on hamuje. Aż hamulcami wyhamował. Nie tylko i wyłącznie rekuperacyjnie, ale aż hamulcami. On to oczywiście też pokazuje tutaj na tym wyświetlaczu po prawej stronie. Troszkę tutaj cofnę. Tak, żeby tylko nie walnąć w krawężnik. O, że miał tutaj miejsce na rozpędzenie się. O! O! I tak hamuje. Gdy ja tylko ruszam, tylko i wyłącznie posługuję się prawostopą. Więc ta jazda jednym pedałem, bez korzystania z pedału hamulca, jest naprawdę super. Jeżeli się do tego przyzwyczajimy, jeżeli się tego nauczymy, to możemy jeździć po mieście praktycznie w stu procentach, tylko i wyłącznie trzymając nogę na pedale gazu. Tak jak powiedziałem, do tego się trzeba przyzwyczaić, ale jak już zaczniecie w ten sposób jeździć, to potem trudno Wam będzie <laughs> wrócić do takiego tradycyjnego samochodu, w którym musicie hamować hamulcem. Oczywiście hamulec mamy, więc jak potrzebujemy, to ten pedał hamulca tutaj jest, ale z niego będziemy korzystać tylko i wyłącznie w sytuacjach awaryjnych. No i wracając jeszcze tutaj do wskazań na tym wyświetlaczu, czyli powiedziałem, że tutaj mamy mapkę, po lewej na dole mamy przebieg dzienny. Dzisiaj tym samochodem przejechałem już dwadzieścia dziewięć kilometrów. Średnie zużycie, jak widzicie, na tych dwudziestu dziewięciu kilometrach to jest dwadzieścia osiem kilowatogodzin, więc na takich krótkich dystansach niestety z takim zużyciem musi się, się liczyć. Ale teraz jak naciśniemy sobie ten przycisk na kierownicy, to wyświetla nam się takie podsumowanie, komputer pokładowy i po lewej stronie ten licznik ręczny to są wartości, które ja mierzę od początku testu. Przejechałem tym samochodem sześćset pięćdziesiąt kilometrów od odebrania go do testów. Średnie zużycie dwadzieścia dwie kilowatogodziny na sto kilometrów, dwadzieścia dwie godziny, <laughs> dwadzieścia dwie godziny już jestem za kierownicą tego samochodu, trzydzieści jeden średnia. No właśnie, to są efekty jeżdżenia tylko i wyłącznie po mieście. A po prawej stronie mamy rezultaty dzisiejszej jazdy, dwadzieścia dziewięć kilometrów, średnie zużycie dwadzieścia osiem kilowatogodzin, no i blisko dwie godziny za kierownicą, średnia <laughs> siedemnaście kilometrów na godzinę. Na dole przebieg tego samochodu cztery tysiące osiemset to jest dość nowy egzemplarz, więc przebieg ma niewielki. No i temperatura dzisiaj już jest trochę cieplej, jest sześć stopni, ponieważ rzeczywiście jak testowałem ten samochód, to, to przez ostatnie dni było w okolicy zera. Natomiast to są wszystkie parametry, jakie tutaj widzimy. Tam po prawej na dole jeszcze mamy naładowanie akumulatora, ale tutaj jak widzicie nie ma informacji na temat zasięgu. Tego mi brakuje, ponieważ ten informacja na temat zasięgu powinna być pokazywana już tutaj na tym wyświetlaczu, a jeżeli chcę zobaczyć zasięg, to muszę popatrzeć sobie na ekran ten. O, tu włączyła mi się teraz kamerka trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest opcja w tym samochodzie. Zaraz ją też pokażę. Natomiast tutaj mamy taką aplikację, która się nazywa asystent zasięgu i ten asystent zasięgu mówi, że mamy zasięg w tej chwili dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów przy siedemdziesięciu procentach akumulatora. Teraz jest zużycie trzy kilowatogodziny, ja teraz siedzę w samochodzie, nigdzie nie jadę, jak teraz ruszę, to nam pewnie tutaj się podniesie trochę. Dodaję gazu, cztery, pięć, o, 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 o. I hamujemy dziesięć. Teraz mamy rekuperację. Więc bardzo skromnie wygląda i ten wyświetlacz, i ten wyświetlacz. Tutaj nie dość, że tych aplikacji jest mało, to jeszcze graficznie jakoś tutaj tak nie robi szczególnego wrażenia. Ten, ten ekranik, tutaj widzicie kilka tych aplikacji, które tutaj są na krzyż. Możemy tylko jeszcze wejść sobie tutaj w te ustawienia. Tu jeszcze kilka dodatkowych opcji. Możemy sobie wysunąć takie, taki panel powiadomień. Tutaj jakieś powiadomienia się czasem pojawiają. Tutaj akurat w, tej, w tym momencie nic nie mamy. I to wszystko, <laughs> więc naprawdę jest bardzo ubogo przez ten Android Automotive. Więc mamy takie wrażenie, że trochę tak testujemy taki samochód w wersji beta, że ten Android Automotive to jest rzeczywiście coś, dopiero, co się dopiero tutaj zaczyna. Ten samochód oczywiście będzie dostawał aktualizację. Ja nawet podczas testu kilka dni temu dostałem aktualizację. Aktualizacja trwa półtorej godziny, więc jakiś duży update wjechał, ale żadne nowe funkcje się tutaj nie pojawiły, tylko pewnie to były jakieś poprawki bezpieczeństwa. Natomiast no, zakładam, że w przyszłości tutaj się jakieś nowe funkcje również pojawią i będzie tutaj więcej aplikacji, że pojawi się w końcu ten Waze i będzie można również co nieco więcej wyświetlić na tym, na tym ekranie. No przynajmniej na przykład ta informacja na temat zasięgu na tym głównym ekranie na pewno by się tutaj przydała. Opowiadam cały czas o tym Android Automotive, natomiast oczywiście informacja dla tych, którzy używają iPhone'a. Mamy tutaj Apple CarPlay, jak widać jest ikonka. Ja niestety iPhone'a akurat nie mam, więc nie mam Wam jak pokazać, jak to działa. Natomiast podobno ten CarPlay działa tylko i wyłącznie przewodowo, czyli musimy się podłączyć kablem, nie działa bezprzewodowo. No i wtedy te aplikacje z Apple'a tutaj będziemy mogli, czy z iPhone'a będziemy mogli sobie tutaj wyświetlać na tym dużym ekranie. Tutaj na dole mamy schowek z ładowaniem indukcyjnym, czyli ja tutaj sobie mogę, mogę telefon włożyć. Mój akurat, ja tu mam teraz Xiaomi jedenaście Ultra, bardzo tutaj dobrze pasuje, nic tutaj nie jeździ, ponieważ to jest akurat ten schowek, czy ten to wnęka jest taka gumowana, więc dobrze się ten telefon tutaj trzyma. Tu na górze mamy jeszcze dwa gniazda U S B typu C, mamy gniazdo zapalniczki, więc możemy tutaj się jeszcze podłączyć na przykład z jakimś inwerterem i podłączyć sobie na przykład laptopa, sto dwadzieścia watów maksymalnie, więc całkiem konkretną maszynę tutaj można schować. Tych schowków już tutaj nie, nie pokazuję, bo już pokazywałem te schowki przy okazji prezentacji poprzednich spalinowych wersji X C czterdzieści. Ale oczywiście do kolejnej rzeczy, do której muszę się niestety przyczepić, to jest to, od czego zacząłem opowiadanie o tym samochodzie, czyli to, że to auto jest dostępne we wszystkich wersjach silnikowych, przede wszystkim w wersjach z silnikami spalinowymi, co oznacza, że tutaj mamy ten nieszczęsny kanał na tylnej kanapie, czyli tak wygląda ta tylna kanapa. W ogóle bardzo on jest elegancki, też akurat w takiej wersji niebieskiej, którą dostałem. Tutaj mamy również niebieskie dywaniki, ale jest ten nieszczęsny kanał, czyli jak siadam sobie tutaj z tyłu, no to tutaj Ja jako oczywiście osoba siedząca po lewej stronie tu się mieszczę, obok mnie osoba też będzie się mieściła, ale trzeci pasażer, jeżeli usiądzie, no to już będzie musiał coś tutaj z nogami zrobić, pewnie będzie musiał po prostu trzymać po bokach tego kanału. Tutaj też nie mamy jakiejś kontroli nad klimatyzacją, jest tylko i wyłącznie taka klapka, która troszkę się pobrudziła. Tutaj moje dzieciaki woziłem, więc one to pewnie nogami pobrudziły. No i tutaj mamy dwa gniazda U S B typu C kolejne do ładowania smartfonów. Ale zauważcie, że miejsca na nogi mam tu bardzo dużo. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu i przedni fotel mam odsunięty teraz dla mnie i siedzę w tej chwili na tylnym siedzeniu i rzeczywiście mam sporo miejsca, jest tutaj wygodnie, tak samo nad głową też mam dużo miejsca. Tutaj nade mną jest też okno takie dachowe, w tym momencie akurat zasłonięte, ale przeszklone, więc jest tutaj rzeczywiście bardzo wygodnie, bardzo komfortowo i myślę, że można powiedzieć spokojnie, że jest dość luksusowo. No i ostatnia rzecz, o której Wam opowiem, to jest aplikacja. Aplikacja, która się nazywa Volvo Cars. Mam ją tutaj zainstalowaną na telefonie. Aplikacja dość skromna, ponieważ tutaj jedyne co widzimy to widok na nasz samochód. Na szczęście w, dokładnie w takiej wersji kolorystycznej, jaką mamy, czyli akurat ta niebieska tutaj jest niebieska, jakbyśmy mieli inną wersję kolorystyczną, to na to nam się tutaj pojawi. Mamy stopień naładowania akumulatora. Możemy zareglować zdalnie ten samochód, czyli możemy tutaj zamknąć i, lub otworzyć drzwi. Jeżeli na przykład zapomnimy ten samochód zamknąć, to możemy to zrobić zdalnie. Oczywiście to działa przez G S M A, czyli nawet jeżeli ja się oddalę od tego samochodu, tutaj stoję koło niego, ale jeżeli się oddalę, to to wszystko będzie tutaj działało. Mamy możliwość również włączenia lub wyłączenia klimatyzacji i programowania tej klimatyzacji, czyli jeżeli wejdę sobie w timery, to tutaj mogę tworzyć dodatkowe timery, tak żeby programować klimatyzację, żeby się na przykład rano włączała, zanim ja wsiądę do tego sa-, samochodu. Jeżeli on stoi pod chmurką i jest zimno, to ja mogę sobie zaprogramować, żeby on mi się nagrzał i rano, jak wsiadam o godzinie siódmej do samochodu, to żeby już w środku było przyjemne dwadzieścia stopni. I informacje na temat ładowania oraz się nazywa zakres, oczywiście zasięgu. Mam siedemdziesiąt procent akumulatora, zakres, czyli zasięg to jest dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. No i również mogę tutaj optymalizować ładowanie, czyli programować sobie także ładowanie w trybie nocnym. Jeżeli ładuję sobie taki samochód w taryfie nocnej, na przykład po dwudziestej drugiej czy po dwudziestej trzeciej mam niższą taryfę, to mogę zaprogramować, żeby to ładowanie rozpoczęło się dopiero po dwudziestej trzeciej, mimo że na przykład kabel do ładowarki podłączy-, podłączyliśmy już o godzinie osiemnastej. Oczywiście wiele teraz nowoczesnych ładowarek też ma taką funkcję, więc jeżeli akurat mamy taką prostszą ładowarkę, to na pewno ta funkcja tutaj bardzo nam się przyda. I ostatnia opcja, dodaj metodę płatności. Możemy sobie tutaj również płacić przy pomocy aplikacji i to jest usługa, która się nazywa Plug Surfing. Ja z tej aplikacji akurat nie korzystałem, więc nie sko-, nie skonfigurowałem. Tutaj akurat mam kartę na szczęście Greenwaya, więc ładowałem ten samochód na Greenwayu. A, no i jeszcze jest oczywiście fajna rzecz, czyli mapka, dokładnie możemy sobie sprawdzić, gdzie nasz samochód stoi. Jeżeli gdzieś go postawiliśmy na parkingu i zapomnieliśmy, to, to możemy go podglądać, albo jak nam ktoś go ukradnie, to również <laughs> możemy sprawdzać, gdzie ten samochód się znajduje na mapce. Natomiast brakuje tutaj niestety informacji na temat przebytych tras, nie ma takiej historii, więc aplikacja dość skromna, ale te najważniejsze podstawowe opcje tutaj są.
No i czas na podsumowanie na temat tego samochodu. Jeszcze wspomnę oczywiście o cenie tego pojazdu. Tego dokładnie egzemplarza już raczej nie kupicie, czyli tej wersji elektrycznej z napędem tylko na przód. Ona zostanie zastąpiona przez wersję z napędem na tył, czyli R W D. I ta wersja z napędem na tył według cennika Volvo na dziś kosztuje jakieś dwieście czterdzieści osiem tysięcy wersji podstawowej. Oczywiście jeżeli dołożymy sobie jakichś dodatków, to wyjdzie tam dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt tysięcy za wersję z napędem na tył. Natomiast jakbyście chcieli koniecznie kupić ten egzemplarz, może nie ten egzemplarz, ale akurat ten model z napędem na przód, można jeszcze kupić je w niektórych salonach. Teraz salony Volvo wyprzedają ostatnie sztuki, to jest jakieś dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści tysięcy złotych za tą wersję z napędem na przód. Jest to oczywiście taniej niż za wersję z napędem na oba koła, czyli tej Twin Motor. Dla takich mniej wymagających użytkowników to oczywiście ta wersja będzie absolutnie wystarczająca, więc nie musicie kupować tej wersji zwariowanej czterystukonnej, czyli tylko ta wersja dwustutrzydziestokonna. dwieście trzydzieści jeden ma ta wersja z napędem na przód, dwieście trzydzieści osiem z napędem na, na tył. No to taka wersja będzie dla Was absolutnie wystarczająca. Jest to samochód, którym rzeczywiście przy spokojnej jeździe te trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilometrów po mieście zrobicie, a w trasie czterysta kilometrów przy takiej prędkości sto na godzinę to myślę, że spokojnie też da się osiągnąć tym samochodem. Bardzo fajne autko. Ja co prawda nie jestem fanem designu X C czterdzieści, dużo bardziej mi się podoba X C sześćdziesiąt albo X C dziewięćdziesiąt. X C czterdzieści, no zwłaszcza chyba ten tył tutaj, <laughs> to jest coś, co, co mi się najmniej podoba w X C czterdzieści, to jak on wygląda z tyłu. Ale to jest oczywiście już kwestia tylko i wyłącznie gustu. Na pewno też jest wiele osób, którym to, to auto się tutaj bardzo podoba. Fajny elektryk, ale jednocześnie taki, który się no, chyba praktycznie niczym szczególnym nie wyróżnia. Nie ma tutaj żadnych takich elementów, na które, na które szczególnie chciałbym zwrócić uwagę. No może z wyjątkiem tego Android Automotive, ale tak jak niestety powiedziałem, na chwilę obecną tym Android Automotive jestem zawiedziony. Ale jestem pewien, że oczywiście będzie lepiej, ponieważ to jest system, który będzie cały czas aktualizowany i pojawią się no-, nowe funkcje. Na razie, póki to jest nowość, no to jest dość ubogo. To tyle, to już Was zostawiam w takim razie tutaj z własnymi przemyśleniami na temat tego samochodu. Ja będę starał się od Volvo pożyczyć wersję dwusilnikową do testów, a także C czterdzieści, więc mam nadzieję, że niebawem na moim kanale pokażę Wam recenzję tamtych samochodów, a oczywiście teraz zapraszam Was do przejrzenia innych materiałów, które dla Was przygotowałem na temat innych samochodów, przede wszystkim elektrycznych, no i czasem też zdarzały się u mnie jeszcze spalinowe. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym moim materiale.